Przebierańcy z gór, z Podklimowej Grapy. Witamy ich pięknie. Przechodzimy dalej, przechodzimy. Witajcie, witajcie. Pięknie dziękujemy i przenosimy się do Zabłocia, Żywca, a dojechała do nas grupa Jukace z Zabłocia. Gadają, że za mocno. Jukace z Zabłocia. Tadek już nie strzela z bata? Już nie. Wszystkiego dobrego. Jukace z Zabłocia. I następna grupa Kamieńczoki z Milówki. O, o, o. Same dziewczęta piszczą, myślę, z Milówki. Oj, kochani, dzisiaj się będzie działo tu, będzie działo. 19 grup. Ty widzisz, kaszczylos, ty. Króca himę. Kamieńczoki z Milówki. I pytamy pięknie następną grupę. I czas na grupę Bratanki z Brzuśnika. Pytamy pięknie. Dodam, moi kochani, że to jest nowa grupa, która powstała w zeszłym roku. Specjalnie na kolędowanie Brzuśnika, prawda? Bratanki z Brzuśnika. Mówią też na siebie z Opotoka, tak? Idziemy, hopy, dalej, idziemy, idziemy, copki nie ściągaj. A, spadła ci, tak. Jak widzicie, ta grupa ma w swoim składzie księdza, który kropi i daje rozgrzeszenia. No i kochani, Harnasie z Łęgów, Milówka. Tak, to są konie gryfne. Będzie, będzie, będzie. A! Nie jademy do Palestyny, pojademy jutro.
Piyknie dziynkujymy. Jo, kochani. I kochani, nastympnŏ grupa z gminy Milówka. Pietrasianie z Nieledwi. Aha! Pietrasianie z gminy Milówka. Z Nieledwi. I pytōmy piyknie nastympnōm grupã. Widzym Żabnice. Romanka z Małej Żabnicy, pytōmy piyknie. Okazuje się, że ostatnio grupa. Jo, Pietrasianie, będziecie później tańcować. Idymy, chopy, idymy. Pójdź. Niedźwiedzie potem będą się kulać. Romanka z Małej Żabnicy, witamy piyknie. No to jeszcze nie jest prezentacja, to na razie. Piyknie dziynkujymy, Romanka z Małej Żabnicy. Ale sie wŏs tu naścigało, hej. No to, no witaj. Wszystkiego dobrego. Daj, Panie Boże. I kochani, mamy bałamutów, tak? Bałamuty, jadymy. Wio! Prędko. Bałamuty ze Zwardonia. Pytōmy piyknie, tak? Idymy dalij, chopy. W tym Zwardoniu zawsze tyn alarm jest. Czy sie poli, czy sie niy poli.
Wujek, co to nagrywasz? Witajcie, witajcie! Tu mamy występ!
Witajcie! Wow! Witajcie!
I kochani, mamy następną grupę z gminy Radziechowy Wieprz. Groniczki z Brzuśnika. Widzicie tu? Idymy dalij, chopy, dalij idymy.
Tak, to są Groniczki z Wrześnika. I następną grupę pytōmy. No, po copach poznajemy chyba z Suchego. Rozbójnicy z Suchego. Gmina Milówka. Jak ktoś nie wie, kaj jest Suche, to przy... Rozbójnicy z Suchego. Piyknie dziynkujemy rozbójnikom. I pytōmy piyknie Przybłędy z Przybędzy. No to też jest grupa, to urzędują i cieszą się. Grupa się reaktywowała od 50 roków. Witamy piyknie Przybłędy z Przybędzy. Przybłędy z Przybędzy. Ciekawe, komu ten rower ukradł. I mamy następną grupę, moi kochani. Co to za grupa jest? Poznajemy. Kochani, Proćpok z Kamesznicy. Jak widzicie, trochę inne stroje, ale każdŏ miejscowość, każdŏ wioska ma, kochani, swoje stroje, swoje zwyczaje, swoje obrzędy. I to nas różni, ale jakże przez tą tradycję, którą, kochani, przez tradycję, którą pielęgnują, ci ludzie się po prostu kochają. I to jest najważniejsze, bo to jest dla nich okres, kochani, grudzień, styczeń, to jest zarezerwowany dla ludzi młodych, którzy kochają i wiedzą, kim są. I to jest najważniejsze. Proćpok z Kamesznicy, pięknie dziękujemy. Następną grupę Pawlicznianie. Pawlicznianie z Lalik. To jest też grupa, która najpierw była grupą dziecięcą, teraz ich rodzice tańcują i biorą udział w Godach Żywieckich. Pawlicznianie z Lalik.
I kochani, zostajemy dalej w gminie Milówka. Juhasy z Szarego.
Kupuje pan cukier? Cukier mam. Cukier mam.
Juhasy. Juhasy z Szarego. Pięknie dziękujemy. Kochani, to wszystkie grupy, które dziś biorą udział w konkursie w 54. przeglądzie grup kolędniczych w plenerze. To już 54 lata, jak grupy chodzą, kolędują i spotykają się na Godach Żywieckich. Witajcie. No pięknie. Spotykają się i pielęgnują tą tradycję. Kochani, żeby nie przedłużać, bo mamy tych grup trochę. Przyklaskajcie teraz wszyscy, kochani, dla tych grup, które przyjechały do Milówki. A my tu Milówce, hej! Kochani, mają nas słychać aż we Warszawie. A my tu Milówce, hej! No jak zwykle jesteście kochani i tak ma, moi drodzy, być. Bardzo serdecznie was witam, że tak licznie przybyliście na nasze Gody Żywieckie. Kochani, co roku się spotykamy i myślę, że to jest wielkie święto, święto tradycji, święto, które pokazuje, jak bogata Żywiecczyzna jest właśnie zwyczaje, obrzędy godnych świąt, czyli